Tajemnice fotografii.
Otwieramy. Gra dwa, dwie do czterech osób. Czas pudełka y, trzydzieści do czterdziestu pięciu minut.
No, i gra powyżej dziesięciu lat, tak? Rekomendowana. No, będzie patrzeć, co to za cudeńka są.
Wow! Jakie to
Proszę otworzyć kartę i pioneczki.
Plansza tak, z jednej strony i z drugiej strony. Możesz tu też instrukcję pokazać, a ja otwieram karty w międzyczasie.
Instrukcje tu głównie fotografie są.
Musimy pomóc mamą. Nie muszę puścić.
Już ci tata pomoże.
Wow! Jaka wspaniała koka!
Tak, tu możesz rzucić. Kostka i pionki. I serce gry, czyli tak, karty z pytajnikami czerwone, zielone. I tutaj pytania, na przykład, co jest sercem aparatu cyfrowego? Na co są, tu trudno mi czytać do góry nogami, na co są
Ja będę czytać. Są
Góry nogami,
za...
zapisywane zdjęcia w aparacie.
la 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 la.
Pokazuj po prostu. Czy można kasować zdjęcie w aparacie cyfrowym? Co to jest obiektyw? Czy więcej światła pada na matrycę, na przesłonę cztery, czy na przesłonę jeden?
Dobra, teraz trochę przyspieszę.
Co to znaczy zoom?
Trochę, trochę przyspie-, przyspieszę, żeby pokazać wszystkie karty.
Mhm. Tak.
Mm. Ciekawe. Może.
Są ciągle jeszcze zielone.
Jeden.
O, to...
Tak.
Mm.
Co na tym zdjęciu?
Co na tym zdjęciu jest nie tak?
Tak.
I coś tam się rozmyło.
<laughs>
To.
Czyli takie pytania z wiedzy o fotografowaniu.
Tak, tak.
Bardziej. Trzeci.
Mhm.
A tu jest czerwony, to można przeczytać, coś, coś in-, innego.
Wymień cechy fotografii zrobionej obiektywem długoogniskowym. Które z nich widzisz na tym zdjęciu? Czyli jeszcze ze wskazywaniem, co jest na zdjęciu.
To są, to są czerwone, chyba czerwone będą trudniejsze, tak przypuszczam.
Fotografia jest za ciemna, mimo że była zrobiona w pełnym słońcu. Dlaczego?
To są.
Tak, takie trudniejsze.
Tak, to też już. Takie naprawianie błędów jakby też ze zdjęć właśnie.
Tak, że tu jest przejaskrawiony. Mhm. Weź sobie.
No i tyle. Ostatnia karta. Dlaczego kolor i kontrast na zdjęciu nie są dobre? Dzięki.